Ja się teraz dowiedziałam 20 lat temu, tak, że ona była 3 razy prowadzona na rozstrzelanie. Była dziewczyną 16-letnią w Warszawie, sanitariuszką, chodziła z opaską, robiła zdjęcia.
Nie mówiła tego nigdy, nie opowiadała?
Nigdy mi tego nie opowiadała. Tylko raz mi powiedziała, że jej pierwszy chłopak, jadąc do Auschwitz w pociągu, wbił sobie w serce nóż, mówiąc koledze, powiedz Marlince, że kocham ją nad życie. A ten chłopak, co z nim jechał, powiedział, słuchaj, no przecież przeżyjemy, zobaczysz, damy radę, wrócisz jej powiesz. I on wtedy sobie wbił ten nóż. Wiesz, to są tak makabryczne opowieści. To zostaje u takiej dziewczyny na całe życie. No i inne sytuacje, o których ona nigdy mi nie odpowiadała. O wojnie nie opowiadała mi nigdy. Dopiero kiedy odeszła, jej siostra to mi wszystko opowiedziała. Mam tak nieludzkie poczucie winy, bo byłam okropną osobą, która nie chciała jej słuchać, nie chciała z nią gadać, po prostu uciekała od niej, a ona była po prostu nadwrażliwą. Ona była bardzo delikatną, nieprzystosowaną osobą do rzeczywistości. I na przykład nie mogłam zrozumieć, dlaczego całymi tygodniami leży w łóżku, nie może wstać. Przecież nie była na nic chora. Ona była w ciężkiej depresji całe życie. Ja tego nie rozumiałam. Wtedy zresztą w ogóle się ludzi nie rozumiało, którzy mieli depresji, się nie mówiło, tylko mówiło się weź się w garść.
Wtedy w ogóle się nie rozmawiało. Tak.